Szanowni Państwo, witam Państwa na wykładzie z cyklu interdyscyplinarnych spotkań Akademii Bioetyki. Ja nazywam się Wojtkiewicz Joanna, pracuję na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim w Olsztynie. Wiele lat byłam kierownikiem banków i komórek macierzystych i chciałabym Państwem podzielić się swoimi doświadczeniami w tym zakresie w związku z licznymi zapytaniami ze strony rodziców oczekujących na swoje dziecko, jak również pojawiają się wątpliwości i zapytania w tej kwestii ze środowiska medycznego. Tematem wykładu jest pobieranie krwi pępowinowej, czy zawsze bezpieczne. Będziemy się zastanawiali, drodzy Państwo, nad etyką odpępniania, aktualnym stanem prawnym pobierania, magazynowania krwi pępowinowej, nad korzyściami, jak również zagrożeniami wynikającymi z tej procedury, jak również możliwości, jakie mamy, jeżeli chodzi o wykorzystanie krwi pępowinowej, a konkretnie komórek macierzystych tam się znajdujących. Chcielibyśmy dzisiaj powiedzieć na tym wykładzie dla Państwa przede wszystkim, co, drodzy Państwo, jako rodzice powinniśmy wiedzieć i co powinniśmy wiedzieć jako personel medyczny. Czy to pobieranie krwi pępowinowej jest zasadne, czy jest ono korzystne i bezpieczne? To są bardzo istotne pytania, które Państwo zadajecie. Pytacie się, ile kosztuje procedura, jak ona rzeczywiście wygląda i jakie są korzyści terapeutyczne, w jaki sposób działają banki, jakie są rodzaje banków. Tutaj mają Państwo na tym slajdzie pierwszą stronę ulotki, z którą Państwo stykacie się jako rodzice, jako personel medyczny i tutaj są podane informacje dotyczące krwi pępowinowej, a konkretnie komórek macierzystych tam się znajdujących i możliwości wykorzystania tej krwi pępowinowej. I niestety na tej stronie są podane informacje nieprawdziwe.
Ponieważ podano tu informację, że jest możliwość leczenia refundowanego przez NFZ około 80 różnych chorób przy użyciu właśnie krwi pępowinowej. Dodatkowo jest informacja podana, że w Polsce istnieje możliwość leczenia dzieci z porażeniem mózgowym, stosując krew pępowinową. I dodatkowo twórca tej ulotki, bank, informuje nas, że krew pępowinowa nie jest gwarancją wyleczenia, ale szansą leczenia. Dodatkowo sugeruje, że jeśli w naszej rodzinie doszło do zachorowań i w przeszłości korzystano z komórek macierzystych, to powinniśmy zabezpieczyć swoją przyszłość i przyszłość swojego dziecka poprzez zainwestowanie właśnie w krew pępowinową. Dodatkowo są tu podane informacje, że jest coś takiego jak edukacja przedporodowa i jest ona oparta na rekomendacjach Polskiego Towarzystwa Ginekologów i Położników przez opracowanie standardów organizacyjnych opieki okołoporodowej, gdzie właśnie jest informacja dotycząca krwi pępowinowej. Dodatkowo również powołuje się tutaj ten bank komórek na rekomendacje Parlamentu Europejskiego, jak również na stanowisko instytucji rządowej, a konkretnie ministra zdrowia. Tu mamy rozporządzenie ministra zdrowia, z którego wynika, że istnieje ramowy program edukacji przedporodowej obejmujący kilka istotnych punktów i w 8. punkcie dopisano, że należy informować o możliwości deponowania tkanek popłodu, w tym krwi pępowinowej, sznura pępowinowego w celu pozyskiwania komórek macierzystych. Ten zapis dotyczący sznura pępowinowego pojawił się w tym zapisie w wyniku rekomendacji m.in. Zespołu Ekspertów Polskiego Towarzystwa Ginekologicznego w sprawie pobierania, deponowania komórek macierzystych krwi pępowinowej. Dodatkowo należy wspomnieć o tym, że jest prowadzona ta edukacja przedporodowa, która obejmuje wymiar godzin dostosowany indywidualnie do kobiety ciężarnej w formie zajęć teoretycznych i praktycznych lub też w grupowym spotkaniu mogą być te informacje podawane i za te działania jest odpowiedzialna położna, a z kolei indywidualna edukacja jest obowiązkiem lekarza położnika. I w tym samym dokumencie czytamy, że również ciężarna ma prawo poznać zagadnienia prawne dotyczące przepisów, standardów, praw pacjenta, opieki medycznej w zakresie okołoporodowym i ustawodawstwa rodzinnego, ochrony prawnej ciężarnych i matek.
I nie mamy tutaj być może informacji dotyczącej zabezpieczenia prawnego dziecka. Pytanie jest, skąd lekarz, ginekolog i położna czerpie wiedzę na temat komórek macierzystych, czy ta wiedza jest rzetelna i aktualna, czy opiera ją tylko na szumie medialnym wokół komórek macierzystych i instytucjach, które zajmują się komercyjnym pozyskiwaniem i magazynowaniem krwi pępowinowej i sznura pępowinowego, a jednocześnie przetwarzają sznur pępowinowy na komórki macierzyste i świadczą usługę odpłatną w formie leczenia chorób, które nie są objęte pakietem NFZ-owskim. Dodatkowo dowiadujemy się, że również Kościół katolicki popiera tą inicjatywę. Niestety w przypadku banków komercyjnych myślę, że ani Polskie Towarzystwo Ginekologów Położników, ani minister, czy też Parlament Europejski, jak również Kościół katolicki nie wydał rekomendacji, ponieważ czerpanie zysków i korzyści z procedur nie ma tutaj żadnego uzasadnienia. W dalszej części to wyjaśnimy wykładu. Tu mamy informację, czym jest krew pępowinowa. Dowiadujemy się z tej ulotki, że jest to źródło młodych komórek macierzystych, które są istotne w leczeniu około 80 różnych jednostek chorobowych. I ta krew pępowinowa ma zaletę, można ją pobrać na przyszłość bezboleśnie, bez jakiegoś obciążenia matki i dziecka. Kolejne strony tej broszury pokazują nam, że krew pępowinowa jest tak samo dobrym źródłem jak szpik kostny, no ponieważ znajdują się tam po prostu komórki hemopoetyczne, tak? Dlatego możemy tutaj przyrównać te dwa źródła, aczkolwiek nie jest to właściwe porównanie. Tutaj mamy wylistowane choroby, w których leczeniu wykorzystuje się komórki macierzyste z krwi pępowinowej. I jak popatrzymy na tą listę, to zobaczymy, że możemy leczyć, proszę Państwa, stwardnienie zanikowe boczne, możemy leczyć niedowłady czterokończynowe, możemy dystrofie mięśniowe, autyzm, endometriozę, wodogłowie, jak również schorzenia genetyczne, udar.
Oczywiście jest to nieprawda, wprowadzanie w błąd rodziców, którzy oczekują na swoje dziecko. Dodatkowo jest też na końcu taka forma odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania i dowiadujemy się z tej ulotki, że tych komórek, które pozyskamy w trakcie pobrania, może wystarczyć na podanie dla dziecka o masie około 40-50 kg. Jednocześnie dowiadujemy się o jakimś programie w Polsce, w wyniku którego będzie leczenie dzieci z mózgowym porażeniem dziecięcym, jak również tutaj dowiadujemy się o rzekomym leczeniu również chorób onkologicznych. Oczywiście są to nieprawdziwe informacje, które są podawane rodzicom, a jednocześnie rodzic, mając taką informację, która jest informacją przekazywaną w szpitalu przez personel medyczny, jak również w formie ulotek rozłożonych na terenie szpitala, nie ma podstaw sądzić, że jest inaczej, że jest wprowadzany w błąd. I jeżeli mówimy o komórkach macierzystych, to krew pępowinowa tutaj widzimy różnicuje się do komórek krwiotwórczych i nie możemy za pomocą krwi pępowinowej leczyć 80 różnych schorzeń, które różnią się między sobą patomechanizmem. Mamy tabelę, która pokazuje, że rutynowo stosowane w klinice są komórki macierzyste hemopoetyczne do leczenia w takich chorobach jak białaczki, chłoniaki, szpiczaki, niedobory odporności, niedokrwistość. I tutaj ma zastosowanie oczywiście szpik kostny i w marginalnym takim stopniu również krew pępowinowa, a komórki macierzyste skóry oczywiście znalazły zastosowanie w leczeniu ciężkich oparzeń skóry. Teraz popatrzmy sobie, jak to wygląda z perspektywy nowonarodzonego dziecka, które przeżywa ogromny stres w momencie pojawienia się na świecie i raptem zamiast tutaj skupić się na dobrym przyjęciu dziecka, położna skupia się na pobraniu krwi pępowinowej. Osoby, które są zaangażowane, to szpital, dyrekcja szpitala, jeżeli oczywiście jest poinformowana i jest podpisana z nią umowa między właśnie bankiem a dyrekcją, położnicy, ginekolodzy położne, bank komercyjny lub też publiczny, no bo trzeba wziąć pod uwagę fakt, że bank, który jednocześnie świadczy usługę nieodpłatnego magazynowania krwi pępowinowej i jednocześnie świadczy usługę komercyjną. I oczywiście rodzice, którzy nie do końca wiedzą, czy jest to właściwe postępowanie, zabezpieczenie tej krwi pępowinowej, czy też nie. Jest szereg regulacji, które regulują sposób pobierania, przechowywania i przeszczepiania komórek, tkanek i narządów. To jest przede wszystkim ustawa dotycząca tej kwestii. Ważna jest tu również ustawa prawo farmaceutyczne w momencie, kiedy materiał z banku jest przekazywany do wytwórni w celu izolacji namnażania komórek i oczywiście podstawowa ustawa o zawodach lekarza i lekarza dentysty, jak również będzie tu istotna kwestia etyki zawodu lekarza czy też pielęgniarki położnej. Ile kosztuje, proszę Państwa, bankowanie krwi pępowinowej? Otóż rodzice tuż przed narodzinami okazuje się, że zawierają umowę konsumencką z bankiem komercyjnym. W trakcie tak zwanej rozmowy edukacyjnej, którą przeprowadza lekarz lub też położna, już wtedy osoba, która przeprowadza taką rozmowę, otrzymuje gratyfikację, honorarium za pozyskanie konsumenta dla banku komercyjnego. Szpital również zawiera umowę z bankiem i wtedy otrzymuje również opłatę za udostępnienie infrastruktury. Bank ustala z rodzicami płatność za pakiet, za pobieranie, za magazynowanie krwi. Jest to pobierane w transzach comiesięcznych. Ile kosztuje bankowanie krwi pępowinowej? Tak się zastanawiamy. Jeżeli jest to proponowane w rozporządzeniu ministra, to wydawałoby się, że powinna być ta usługa nieodpłatna. A jednak są dwie formy deponowania. Jest ta forma nieodpłatna w banku publicznym i odpłatna w banku komercyjnym. Z tym, że bank bardzo często łączy dwie funkcje i zachęca konsumentów do rozszerzonej usługi, która jest odpłatna, ponieważ wtedy deponujemy swoją krew, a tak naprawdę krew pępowinową naszego dziecka. Z kolei w tych publicznych zrzekamy się i one trafiają, te próbki krwi, do ogólnej puli i są dostępne dla każdego z nas. W materiale dla rodziców Jest taka informacja, że jeżeli zdecydujemy się na bankowanie, to gwarantujemy bezpieczną przyszłość naszemu dziecku, ponieważ możemy wykorzystać te komórki do leczenia 80 różnych schorzeń i cały czas trwają badania i na pewno wykorzystamy je w przyszłości. I niestety wiele rodziców wprowadzonych w błąd, zamiast inwestować na przykład świadczenie 500+ na bezpośrednie koszty swojego dziecka, oddaje je prywatnemu bankowi na opłatę za przechowywanie krwi pępowinowej. Szpital ma prawo udostępniać infrastrukturę położniczą prywatnej firmie komercyjnej, która czerpie korzyści finansowe z pobierania, magazynowania krwi pępowinowej i sznura pępowinowego. Być może szpital nie ma pełnej wiedzy, ponieważ jeżeli bank prowadzi jednocześnie działalność komercyjną i niekomercyjną, to zasłaniając się tutaj rozporządzeniem ministra, szpital może być wprowadzony w błąd przez przedstawicieli banku komercyjnego. Czy bank ma prawo podpisywać umowę objętą klauzulą poufności z personelem medycznym zatrudnionym w publicznym szpitalu? Wydaje się, że każda taka sytuacja powinna być odnotowana i powinna przechodzić przez ręce prawnika zatrudnionego przez szpital w celu sprawdzenia takiej umowy, czy nie ma naruszenia prawa pacjenta, ponieważ pacjent jest w szpitalu pod opieką szpitala, a nie pod opieką prywatnej firmy, która pobiera sobie krew pępowinową i na przykład sznur pępowinowy. I pytanie jest, czy ta umowa jest standaryzowana i za każdym razem akceptowana przez prawnika. Niestety nie, ponieważ tak jak panie położne mówią, one mają zakaz w tej umowie udostępniania informacji zawartych w niej. Pytanie jest, czy rodzice są poinformowani przez szpital, czy też przez personel medyczny, który rozmawia z nim, przeprowadza rozmowę edukacyjną, że są oni w konflikcie interesów, ponieważ otrzymują honorarium za tą część edukacji okołoporodowej, a w związku z tym nie mogą być źródłem obiektywnej wiedzy w tym zakresie. Czy rodzice, jeżeli podpisują umowę na dawstwo anonimowe, mogą w każdej chwili wycofać swoją zgodę na korzystanie z ich materiału biologicznego? Te informacje są zapisane szczegółowo w karcie w historii choroby matki i dziecka, a mianowicie czy jest opisany sposób odpępnienia, ilość pobranej krwi, ocena parametrów krwi, jeśli chodzi tutaj właśnie o te parametry utlenowania. Czy na pewno odpępnienie odbywa się we właściwy sposób, bez szkody dla dziecka? Kto sprawdza, że personel medyczny wykonuje późne odpępnienie? Pytanie jest również, czy personel medyczny lub firma komercyjna, bank informuje rodziców pisemnie przy na przykład nieodpłatnym przekazaniu przez nich krwi pępowinowej i lub sznura pępowinowego, w jakim projekcie będzie użyty materiał biologiczny ich dziecka, to znaczy czy przedstawia tytuł projektu oraz zgodę komisji bioetycznej na prowadzone badania. Czy rodzice wiedzą, że materiał biologiczny, który jest w formie nieodpłatnej donacji, że on będzie wykorzystywany do wytwarzania produktu leczniczego terapii zaawansowanej, który jest podstawą prowadzonej działalności gospodarczej firmy banku komercyjnego, gdzie z kolei terapia kosztuje od 18 tysięcy jedno podanie, a takich podań należy wykonać minimum 3, że nie ma to uzasadnienia medycznego, a jedynie jest to działalność komercyjna. Zgodnie z rozporządzeniem ministra wyczytaliśmy ze standardu organizacyjnego opieki okołoporodowej, że wszystkie tutaj działania podjęte powinny być udokumentowane, między innymi zaciśnięcie pępowiny po ustaniu tętnienia. Dlaczego warto poczekać z odpępnieniem do ustania tętnienia pępowiny u noworodka zdrowego? Ponieważ ma to znaczenie dla jego prawidłowego rozwoju fizycznego i psychicznego, bo przedwczesne odpępnienie może doprowadzić do tego, że zmniejszy się ilość krwi, która dociera do organizmu dziecka, a to może spowodować na przykład mniejsze dostarczenie żelaza, jak również może być przyczyną mikrourazów w postaci niedotlenienia tkanek i narządów, a szczególnie mózgu, i może spowodować na przykład, że będzie się rozwijało u dziecka delikatna forma autyzmu, której nie będziemy w stanie zdiagnozować. Czyli jest to bardzo ważne dla naszego dziecka zaplanować z lekarzem i z położną nasz poród, każdy etap porodu, jak również sposób odpępniania.
Czy jako rodząca jesteśmy w stanie to kontrolować? Oczywiście, że nie, ale jeżeli prowadzony jest poród rodzinny razem z tatą, to tutaj możemy to przydzielić tacie. Teraz jest taki zapis w ustawie, że zaciśnięcie pępowiny po ustaniu tętnienia, jednak nie wcześniej niż po upływie 1 minuty od urodzenia się dziecka. Czy ten zapis właściwie tutaj reguluje i jest zgodny ze współczesnym stanem wiedzy? Należałoby się zastanowić, weryfikując go może już na sali porodowej, jak to wygląda i jak można byłoby to sprawdzić, czy rzeczywiście nasze dzieci otrzymują wszystko, co najlepsze w trakcie porodu, zgodnie ze standardami obowiązującymi. Rodzice bardzo często zadają pytanie, kiedy przeciąć pępowinę. Wydaje mi się, że odpowiedź jest bardzo prosta, bo zaraz po urodzeniu. A wyjątek tutaj jest taki, że w przypadku porodu zdrowego dziecka należałoby się kierować tymi zasadami, o których mówiliśmy wcześniej. I tutaj wiele rodziców nie ma tej wiedzy i po czasie zastanawiają się, czy w ogóle ten czas ma jakiekolwiek znaczenie, ponieważ skupiają się na innych aspektach porodu. Zdają się w tej kwestii na profesjonalizm personelu medycznego i na wiedzę personelu w tym zakresie. Należy pamiętać, że pobranie krwi z pępowiny nie może uzasadniać zbyt wczesnego odpępnienia. I z drugiej strony rodzi się tutaj wątpliwość. Jeżeli personel medyczny ma konflikt interesu, ponieważ otrzymuje honorarium z prywatnego banku, czy wiedza, którą nam przekazuje, będzie wiedzą w pełni przedstawiającą nam korzyści i również zagrożenia związane z procedurą odpępnienia. Drugi aspekt to przepracowanie środowiska lekarskiego, położnych i lekarzy, zaawansowany wiek, brak możliwości szkolenia się w tym zakresie w sposób taki niezależny i obiektywny. I powiedzmy sobie o tym, co jest tutaj istotne.
Prywatny bank informuje nas, że krew pępowinowa powinna być pobrana, bo to jest unikalne i możemy to zrobić raz w życiu naszego dziecka w momencie, kiedy przychodzi na świat. Może teraz zastanówmy się, do czego możemy użyć tej krwi pępowinowej. A krew pępowinowa to mamy tam krwiotwórcze komórki macierzyste o mniejszej immunogenności. Gdy jest brak odpowiednich dawców komórek szpiku kostnego, to wówczas można przeszczepiać krew pępowinową, ale tak jak Państwo widzieliście, jest to bardzo ograniczony zakres wykorzystania, tak jak w przypadku szpiku kostnego. Dodatkowo, jeżeli chodzi o komórki krwi pępowinowej, to wykorzystanie na świecie było tylko w kilkudziesięciu tysiącach przeszczepów. I były to niemal wyłącznie przeszczepy allogeniczne. Specjalnie o tym mówię, aby pokazać, jak niewielkie jest prawdopodobieństwo, że kiedykolwiek pacjent, Państwa dziecko, wykorzysta własne komórki krwi pępowiny, a jednocześnie należy zwrócić uwagę na brak logicznego uzasadnienia komercyjnego bankowania krwi pępowinowej jako polisy na przyszłość w leczeniu dzieci. Teraz zadam Państwu pytanie, czy jeden rodzaj komórek, komórek krwiotwórczych macierzystych leczy 80 różnych schorzeń o różnym patomechanizmie? Wydaje się, że w tej kwestii dotyczącej krwi pępowinowej jest bardzo wiele wątpliwości natury zarówno etycznej, moralnej, prawnej, jak i przede wszystkim finansowej, o których należy rozmawiać w celu wypracowania rozwiązań, które przede wszystkim uwzględnią prawa nowonarodzonego dziecka, jak również rodziców, którzy będą się kierowali, podejmując decyzję w oparciu o rzetelną wiedzę, która będzie pochodziła z niezależnego źródła, a nie od szkoleniowców z prywatnego banku, który taką usługę po prostu świadczy.
Dziękuję Państwu za uwagę. Mam nadzieję, że temat Państwa zainteresował i czekam na pytania od Państwa, na które będę starała się odpowiedzieć na spotkaniu czwartkowym na żywo. Proszę, abyście Państwo nadsyłali pytania, swoje wątpliwości, a również przemyślenia w tej sprawie, a może również doświadczenia dotyczące procedury odpępniania, Wasze niepokoje, Wasze historie, jak również czy Państwo już skorzystaliście na przykład z krwi pępowinowej, którą zdeponowaliście. Bardzo Państwa zapraszam do zadawania pytań. Było mi niezwykle miło być dzisiaj z Państwem i móc się podzielić swoimi przemyśleniami w tej sprawie. Dziękuję bardzo. Do widzenia.